Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu na marzec dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie w tym miesiącu, jakie energie, co tutaj się uda, w tym miesiącu, a może co się nie uda, co będzie przeszkadzać. Także zobaczymy. Przypomnę tylko, że czytanie jest ogólne, więc nie będzie tutaj rezonować z wszystkimi. A jak rezonuje, to dajcie znać, kochani, w komentarzu. Bardzo mnie to cieszy. Jeżeli jeszcze jest fajne czytanie i piszecie, że rezonuje, no to już po prostu jest rewelacja. Ok, wodnik na marzec 2022. Ok, energia ogólna tego miesiąca. Muszę sobie kartę obrócić. Teraz tak. Co jest w przeszłości? Co się uda? Przed chwilą waga miała to samo, co się uda. Teraz tak, co może przeszkadzać? Jakie jest tutaj wyzwanie dla Was Wy w tym miesiącu? Co do Was idzie? Boże, ile ludzi, kochani, co tutaj się dzieje? Co tutaj u Was będzie się działo, że tutaj jest tyle? Takie towarzystwo. Rada. Aha, i do tego karta rada bawić się. Zapowiada się ciekawie. Wodniki w tym miesiącu mają się bawić. I rezultat. I rezultat kolejna kobietka nam tutaj przyszła. No dobrze. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. A pod spodem też karta imprezowania. Czyli wodnik w tym miesiącu, jedno przesłanie do kart, od kart jest takie, że wodnik będzie się bawił. I to na całego. W dobrowym towarzystwie. Dobra. Rycerz monet jako karta energii głównej. Czyli tutaj ten rycerz monet to jest taki bardzo fajny rycerz, pokazujący, że on tutaj ma wszystko w garści. Zobaczcie, jak on tutaj trzyma tą monetę mocno, jak on ją ściska w dłoni, czyli on ma nad nią kontrolę. Czyli to pokazuje, że w tym miesiącu będziecie mieli kontrolę nad tym waszym życiem, nad tym, co się wokół was dzieje. I to tutaj jest z przeszłości, macie tą kartę papieża, nie papieża, Boże, pustelnika.
Więc ta karta pokazuje, że dojrzeliście do czegoś. Gdzieś tutaj w tym, co robicie, jesteście profesjonalistami, bo macie ku temu wiedzę. Pustelnik to jest wiedza, to jest niesamowita, moja kochana karta to jest karta Tarota. Pustelnik to jest wiedza, on tak naprawdę wie wszystko, doświadczony przez życie. I właśnie to nie tyle wyuczona wiedza, tylko właśnie przez doświadczenie, życiowe doświadczenie. Pamiętajmy, że tutaj on jest często pokazywany jako mędrzec, więc osoba, która ma niesamowitą wiedzę, ale właśnie takie z doświadczenia. Więc wy tutaj dzięki temu po prostu wiecie, czego chcecie. Wiecie, w jakim kierunku idziecie i co chcecie osiągnąć. I tutaj wy macie swoje życie, trzymacie w takim mocnym uścisku w garści. Teraz tak, co się uda? Przepiękna karta cesarza, czyli tutaj no, uda się, jeżeli macie jakieś do pozałatwiania sprawy biznesowe, urzędowe, sądowe, to tutaj jest pokazane, że no jest tutaj tak, jak wy chcecie. Trzymacie tutaj nad wszystkim kontrolę, wy rozdajecie karty. Teraz tak, co może przeszkadzać? Przeciążenie. Kochani, ta karta zawsze pokazuje, że zbyt dużo obowiązków na siebie bierzecie i tutaj przez to czujecie obciążenie, że przyjdzie taki moment, że możecie powiedzieć, że już masz już dość i że już nie dasz rady. Oczywiście ta karta zawsze mówi, że oczywiście, że dasz radę, ale no, tutaj trzeba uważać na jakieś obciążenia, również na kręgosłup. Także tutaj zbyt dużo obowiązków. Teraz tak, wyzwaniem dla Was. I tutaj macie rycerza mieczy. I słuchajcie, jeżeli energia jest króla, jest, przepraszam, rycerza monet, a wyzwaniem jest rycerz mieczy, to tutaj by pokazywało, żeby kierować się... Różnica właśnie jest taka, mamy rycerza mieczy, monet i oprócz buław mamy jeszcze rycerza kielichów. I teraz tak, ten tutaj rycerz, on jest tak połączenie, można powiedzieć, monet i tego i kielichowego. To jest taki naprawdę dobra osoba. A rycerz mieczy, to on jest taki, że on się nie zawaha powiedzieć, co myśli i wiedząc nawet świadomie, że może kogoś zranić tymi słowami. To jest jedno. Bo król mieczy jest troszeczkę inny, a tutaj ten rycerz to on jest taki troszeczkę właśnie szybko działający, że może czasami zanim pomyśli, to powiedzieć. A dla Was to jest wyzwanie, czyli coś pozytywnego, że Wy macie taką osobą być. Czyli kochani, jeżeli Jeżeli macie jakiś taki opór przed tym, żeby powiedzieć coś nieraz, coś Wam jest na końcu języka, ale nie potraficie tego, bo Wam wychowanie przykładowo nie pozwala na to Wasze, więc tutaj by ta karta pokazała, że Wy macie no po prostu mówić tak, jak myślicie. Przekaz, żeby taki był, żeby powiedzieć to, co macie na myśli, żeby się nie patyczkować. Teraz tak, Wy w tym wszystkim jesteście królem buław, czyli absolutnie osoba, która, ten król buław to jest osoba, która działa, przede wszystkim buławy to jest działanie, to jest energia, że nie siedzisz na miejscu, tylko ty zdobywasz w różny sposób, tutaj zdobywasz różne rzeczy, więc w połączeniu z tym, co się uda, no to mówię, to jest taka energia, kochani, do działania, że ja nie wiem, a to jeszcze jest tutaj z tego, co do Was przychodzi, macie rycerza kolejnego, zobaczcie, trójka rycerzy jest, która ten rycerz to znowu taki wariat trochę, <laughs> on to taki no szalony trochę, także dużo może namieszać, czyli takie energie. Może być tak, że taki raptus, bo to taki raptus jest, może pojawić się u Was, czy w życiu, czy w pracy, czy w firmie i po prostu może byście musieli na jego temat powiedzieć mu to, co o nim myślicie. Uciąć po prostu jakieś takie głupie gadanie. Teraz tak, tutaj macie w trójkę jako <laughs> karta rada. No karta rada przy tym wszystkim jest bawić się. No, co ja wam mogę powiedzieć przy tej karcie? Bawić się i cieszyć się, że możecie spędzać czas ze znajomymi, w fajnym gronie. No karta trójki. Jeszcze co bym mogła powiedzieć tutaj o tej karcie, jako karcie rady? No właśnie, może przez to, że tu jest bardzo taka poważna energia, bo macie tutaj tego rycerza, macie tutaj tego buław, tutaj jest tam cesarz, a tutaj rycerz. Przy tym macie tą mądrość taką, więc to są bardzo poważne karty te tutaj, więc może, żeby spuścić z tonu trochę, to pokazuję Wam właśnie, żeby też wyluzować. I na koniec macie królową mieczy, albo tutaj kogoś spod znaku panny. Także kochani, panny albo wagi. Także kochani, no tutaj taka jest, no to wy wyjdziecie z tą energią takiej właśnie osoby, która odrobiła swoje lekcje, która coś zdobyła, osiągnęła. Zobaczcie, jak ona jest dumna, jak ta kobieta jest taka pełna w sobie dumy i zadowolenia z siebie w wykonanej pracy, więc no tutaj kawał dobrej roboty się szykuje u wodnika i tutaj wszystko to dzięki waszej pracy jesteście w stanie osiągnąć. Także no takie, jeszcze nie miałam takiego chyba czytania tutaj ogólnego, żeby tyle takiej było poważnej energii, dlatego tutaj pokazuje się ta karta, żeby się trochę rozerwać, bo może zbyt poważnie podchodzicie do jakichś rzeczy. Dobra. I zobaczmy teraz jeszcze na uczucia dla wodnika, na związki stałe. Związki stałe. Związki stałe. I macie tak, kochani, równowaga. Jest tutaj karta równowagi, jest karta czwórki buław, pięknej karty, bardzo ją lubię, jeżeli chodzi o rozkłady tutaj na uczucia. I tutaj ten król buław, więc tak, albo ktoś tutaj może się przypętać z rodzaju króla buław, czyli takiej osoby, która lubi poflirtować i mówić ładne, piękne rzeczy. Może to być strzelec lub strzelec lub skorpion. No i tutaj, kochani, może się zadziać troszeczkę, ale jeżeli nie to, to może pokazywać, że tak naprawdę u Was będzie spokojnie w tym Waszym związku. Tutaj nie widzę jakichś przewrotów. Drugi raz się pokazuje strzelec, więc jeżeli macie w swoim tutaj, albo koziorożec, jeżeli macie tutaj, jeżeli macie w swoim otoczeniu, taką osobę, to tutaj może chodzić o tą osobę. Nie koziorożec, kochani, tylko to będzie byk. Także te osoby spod tych znaków mogą tutaj się pojawiać. No a jeżeli nie, no to kochani, takie umiarkowanie, no taka fajna, fajna, przyjazna energia. Mogą się szykować jakieś imprezy, możecie mieć jakieś wesela razem wspólne, ale tutaj fajna taka energia przychodzi, że rozrywki troszeczkę, więc no może być tak, że może kogoś, po prostu będziecie się dobrze, jeżeli macie w swoim otoczeniu, czy ty jesteś wodnikiem, a masz swoim partnera czy partnerkę strzelca albo skorpiona, no to to, kochani, pokazuje, że możecie się fajnie bawić. I tutaj taka fajna energia przy tym będzie. Także bardzo pozytywne karty. Bardzo, bardzo fajne. Dobra. A teraz tak. Dla singli. Dla singli. Co tutaj na marzec?
<laughs> Kochani, mi to tutaj wygląda na to, że osoby spod znaku wodnika w tym miesiącu zdecydują, przełamią się, przede wszystkim się przełamią i stwierdzą, że założą sobie konto na jakimś portalu randkowym i po prostu będą czekać, aż ktoś się zgłosi. Nie no, żartuję. <laughs> Ale faktycznie tak te karty no, tak mogą pokazywać, że mamy śmierć, czyli przełamanie, czyli transformację. Czyli jeżeli dotychczas wodnik nie chciał się z nikim spotykać, to tutaj karta pokaże, że akurat w tym miesiącu będzie chciał. Mamy szóstkę, czyli poproszenie o kogoś o pomoc i też no, ja Wam dam moje dane, a Wy tutaj poproszę kogoś innego. I tutaj macie czwóreczkę mieczy, że ja sobie poczekam, aż ktoś przyjdzie. No tak się, kochani, pokazuje, ale jeżeli by nie o to chodziło. Może być też tak, że jakaś sytuacja spowoduje, że spojrzycie na coś... Może być też tak, że jeżeli przez dłuższy, dłuższy okres czasu, na przykład szukaliście kogoś, chcieliście z kimś być i absolutnie nie dawało to tutaj żadnych rezultatów, to stwierdzicie jednak, że na razie sobie dajecie spokój i po prostu jak to ma przyjść, to przyjdzie, a jak nie, to nie. I tyle. Gdzieś tutaj stwierdzicie, że nie ma sensu. Jeżeli chodzi o znaki zodiaku, to pokazuje mi się tutaj waga, pokazuje mi się tutaj byczek, pokazuje mi się tutaj skorpion. Dobra. Teraz tak, zerknijmy jeszcze tutaj na szybko na pracę. Ojojoj. Praca. W pracy jest ta siła, jest to działanie, jest ten pęd do pracy, jest ta chęć do pracy. Może być tak, że albo tutaj zabiegaliście o coś, czy mieliście jakiś pomysł i zaczęliście go realizować, albo przykładowo staraliście się, staraliście się, Żeby zaimponować na przykład tutaj szefostwu czy tutaj przełożonym i oni Wam oferują jakąś propozycję potem, a Was ta propozycja nie interesuje. Może być tak, że po prostu oni zaproponują Wam podwyżkę, tam parę złotych, a Wy stwierdzicie, że za tą pracę, co ja wykonałem, no to absolutnie musi być kilkaset złotych, a nie tam kilkadziesiąt. Na takiej zasadzie tutaj było Wasze staranie, Wy macie wiedzę, macie talent, widać, że tutaj jest ten ruch, czyli że działanie, że coś robiliście, a efekt jest taki, że otrzymujecie ofertę nieadekwatną do tego, co Wy wykonaliście. Tak tutaj się pokazuje. Ok, kochani, a pod spodem macie tutaj dwójkę buław, czyli karta, że będziecie rozważać, co z tym dalej zrobić i czy to chcecie, czy nie. Ok. Kochani, dzięki Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście na kanale, za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. Jest to bardzo miłe i bardzo się cieszę, gdy one są. Kochani, do usłyszenia, do kolejnego czytania. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.